Dobry wieczór, czy dzień dobry. Tak wcześnie się robi ciemno. Jakkolwiek, proszę Państwa, jest dzisiaj pierwszego grudnia. E, zostało już niewiele do świąt. Grudzień to grudzień. Ostatni miesiąc. Ciekawe tylko, zawsze tak z rozrzewnieniem wspominam sobie te grudnie trzy, cztery, pięć lat temu. Jakiś inny ten grudzień, nie? Proszę Państwa, Światowy Dzień Flatulencji jest dzisiaj. To jest to, co każdy robi przez całe swoje życie tysiące razy, a za co można dostać mandat w trakcie interwencji policji, na przykład tak jak się zdarzyło we Wrocławiu. Nawet na ten temat film zrobiłem na swoim kanale. Ale odpuszczamy ten dzień flatulencji, żeby dowiedzieć się, cóż takiego wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, proszę Państwa, sędzia zablokował zarządzenie prezydenta Bidena dotyczące szczepień dla pracowników federalnych. Ale to się rozchodzi na inne, ta sankcja się rozchodzi również na innych pracowników. Więc sędzia zablokował we wtorek właśnie to zarządzenie prezydenta i bo stwierdził, że Biden prawdopodobnie, tak napisał sędzia, nie ma uprawnień, aby zmusić ich do zaszczepienia. Nie chodzi o to, czy szczepionki są skuteczne. Nie chodzi też o to, czy rząd na pewnym szczeblu i w pewnych okolicznościach może wymagać od obywateli uzyskania szczepionek. Napisał w dwudziestodziewięciostronicowym uzasadnieniu sędzia okręgowy Stanów Zjednoczonych Georgie Van Tatenhove, nominowany zresztą przez prezydenta George'a W. Busha. Sędzia uwzględnił wniosek o wydanie wstępnego nakazu prokuratora generalnego stanu Kentucky, Ohio i Tennessee. Biały Dom nie odpowiedział od razu na prośby o komentarz. Pamiętają Państwo, że dziewiątego września, dziewiątego września Biden podpisał zarządzenie wykonawcze, żądając, aby pracodawcy zmusili wszystkich swoich pracowników do zaszczepienia się, chyba że pracownik ma prawo do wyjątku. I tak jest teraz, proszę Państwa, sprawa oparła się o sąd i będzie się tłuc, tak? Chciałbym, żeby takie sprawy, taką moc sprawczą i upominanie prezydenta i jakby działanie przeciwko temu, co powiedział prezydent, taką moc sprawczą miały sądy w Polsce w stosunku do prezydenta. Ale to się chyba nigdy w Polsce nie wydarzy, chociaż takie jest moje marzenie.
Proszę Państwa, były prezydent Donald Trump wezwał we wtorek przywódcę mniejszości senackiej Mitcha McConnella do wykorzystania zbliżającego się terminu limitu zadłużenia w celu całkowitego zlikwidowania ustawy o opiece społecznej demokratów. Po prostu zrobimy to, ale wy tamtego nie zrobicie. Na tej zasadzie. Według Departamentu Skarbu ustawodawcy mają czas do piętnastego grudnia na posiedzenie krajowego, na podniesienie krajowego pułapu zadłużenia. W oświadczeniu Trump powiedział, że McConnell musi być w pełni przygotowany do użycia wszelkich argumentów, aby całkowicie obalić nowy projekt ustawy o wydatkach społecznych, bo powiedział, że to jest absolutne marnotrawstwo demokratów, które na zawsze zmieni nasz kraj. To są tego typu ustawy, proszę Państwa, które mogą na zawsze odmienić oblicze Stanów Zjednoczonych. Jeśli chodzi o, tutaj już mówicie o tym dwuipółmetrowym mieszkaniu, to nie jest żart absolutnie. Dwuipółmetrowe mieszkania, mimo ustawy w Polsce, która kładzie ten minimalny limit na dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, no okazuje się, że można mieszkania robić dziesięć razy mniejsze i mieć tylko dwa i pół metra kwadratowego. Przebiliśmy, proszę Państwa, Ikeę w Szwecji, która tam wynajmuje mieszkania dziesięć metrów kwadratowych. Polska jest w tej chwili górą, ale powracajmy do tych, za chwilę będę o tym temacie mówił, ale powróćmy do tych szczepień. Ponad siedem tysięcy Marines jest niezaszczepionych. Nie zatwierdzono wyjątków religijnych. Obowiązek szczepień był do, do dwudziestego ósmego listopada dla nich. Około dziewięćdziesiąt pięć procent aktywnych żołnierzy piechoty morskiej otrzymało co najmniej jedną dawkę szczepionki przeciw, yy, wiadomo czemu, w terminie. Ale to pozostawia prawie siedem tysięcy czterysta osób, które nie, nie dostały szczepionki. I to jest, proszę Państwa, coś takiego, co no, budzi niepokój, co się stanie z tymi żołnierzami, co oni zrobią, tak? Więc różne są pomysły. Niektórzy dostają czasowe zwolnienia, niektórzy tam taki waiver dostają, taki chwilowy z różnych powodów, no próbują tych wojskowych utrzymać. Ciekawe, jak sytuacja dalej się będzie toczyła. Proszę Państwa, kolejna wiadomość to jest taka, w związku z tym, że bardzo gorąco jest na granicy ukraińsko-rosyjskiej, tam okolice Donbasu i tak dalej, prezydent Zełenski, prezydent Ukrainy boi się, że Będzie zamach na niego, no i wejdą w ogóle Rosjanie na Ukrainę, tak? I teraz Stany Zjednoczone wezwały Rosję y, dzisiaj do wycofania swoich wojsk z granicy ukraińskiej. Tam jest ich ponad sto dwadzieścia tysięcy. Tam, tam, tam cała armia prawie stoi. I ostrzegły Rosję, Stany Zjednoczone, że rosyjska inwazja wywoła sankcje, które dotkną Moskwę mocniej niż jakiekolwiek nałożone kary do tej pory. Nie wiemy, czy prezydent Władimir Putin podjął decyzję o inwazji. Wiemy, że w krótkim czasie może to zrobić, jeśli tak zdecyduje, powiedział sekretarz stanu U S A Antony Blinken. Amerykańskie Centrum Kont- Kontroli i Zapobiegania Chorobom. To zaraz powiemy, co się za chwilę wydarzyło. Natomiast powracając do tego, co oświadczył Blinken, to jest, proszę Państwa, sytuacja, która bardzo nas dotyka. Dotyka, no bo <laughs> jesteśmy tu na miejscu, tak? Proszę sobie nie myśleć, że Stany Zjednoczone wejdą tam i będą Ukrainę bronić. Czegoś takiego nie będzie. Nie zrobi to nawet NATO. To jest jakieś dogadywanie się na, na poziomie dyplomatycznym, bo mówią tu już o sankcjach, czyli nawet gdyby weszli, to będą jakieś sankcje. Oni się tam po prostu, Amerykanie, nie wybiorą i nie sądzę, żeby NATO, zresztą Ukraina nie jest w NATO, Rosja chce gwarancji, że Ukraina w ogóle do NATO nigdy nie wejdzie, no i jeszcze tam innych gwarancji gospodarczych chcą. No, sytuacja jest gorąca. Jest. Ona rozpoczęła się, to podgrzewanie tej sytuacji w momencie, kiedy na granicy białoruskiej no, stało się to, co się stało z Białorusią, tak? Chcę Państwu powiedzieć, powracając do amerykańskiego Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom, tak zwanego C D C, zaktualizowały listę krajów bardzo wysokiego ryzyka zakażenia. C D C w U S A odradza już podróże do Polski. Polska jest już na tej liście od, od wtorku. W tej grupie znajdowały się już wcześniej inne państwa Unii Europejskiej. Także żeby teraz podróżować między Stanami Zjednoczonymi a Polską, trzeba spełnić mnóstwo różnych rygorów, które pilnują linie lotnicze. Linie lotnicze mają tutaj obowiązek sprawdzenia wszystkiego, kontrolowania, zarówno na terenie Polski, jeżeli ktoś chce z Polski wyjechać do Stanów i odwrotnie, tak? Czyli obowiązek testów i tak dalej spoczywa na liniach lotniczych, ale jeśli ktokolwiek się wybiera, musi, musi to wiedzieć, bo zbliża się okres po prostu świąteczny. Bardzo dużo osób będzie się chciało dostać z Polski do Stanów i ze Stanów do Polski, więc muszą wziąć to pod uwagę, że będzie trudno. Informacje, które zaczęły tutaj przychodzić, jeśli chodzi o, o populację polską i o Polaków mieszkających na terenie Polski, to tak jak Państwu czytam ostatnio o depopulacji, o tej inflacji, o tym wszystkim, co teraz dotyka naszych społeczeństw, właściwie społeczeństw, różnych społeczeństw, ale naszego społeczeństwa szczególnie, to tutaj mamy badania, do których dotarłem, więc różnych zaburzeń psychicznych doświadcza w swoim życiu ponad dwadzieścia pięć procent Polaków, czyli ponad osiem milionów osób mieszkających w Polsce. To wynika z badań przeprowadzonych przez Instytut Psychiatrii i Neurologii. Odsetki są te wyższe wśród osób słabiej wykształconych, osamotnionych, rozwiedzionych, owdowiałych i wśród tych, którzy przedwcześnie wypadli z rynku pracy, bezrobotni, renciści. Tylko szesnaście procent osób z zaburzeniami psychicznymi korzystało z pomocy psychiatrycznej lub psychologicznej, czyli jakby więc większość w ogóle nie korzysta i nawet my nie mamy świadomości tego, że ktoś jest w ogóle chory albo cierpi na jakieś psychiczne dolegliwości. Możemy się domyślać. I teraz, proszę Państwa, to wszystko wynika nie tylko ze słabej dostępności specjalistów w tym zakresie psychiki, psychologów, psychiatrów, ale też z powodu uprzedzeń innych ludzi wobec chorych. Ponad połowa Polaków nie akceptuje osób z zaburzeniami w swoim środowisku i niechętnie widzi placówki opieki psychiatrycznej w pobliżu swojego miejsca zamieszkania. To są jeszcze historie, które się wzięły z Polski powojennej, komunistycznej, gdzie wymieniało się nazwy miejscowości pejoratywnie, jak coś nie zrobisz, coś nie tak, to pojedziesz tam. Ja nie chcę wypowiadać w tej chwili tych miejscowości, ale te miejscowości poprzez wypowiadanie, że tamtą są te zakłady, to wszyscy, wszyscy w tej chwili wiedzą, w jakich to miejscowościach było, mimo że teraz się pozmieniało to trochę, tak? Dlatego, że nie, nie chcę wymieniać nas tej miejscowości, dlatego, że no, tam już tych jakby zakładów nie ma, a nie ma co tutaj burzy robić, bo mogą się ci ludzie źle poczuć, którzy tam mieszkają i widzą państwo.
Jest to prawda, co mówię. Ponad połowa Polaków nie akceptuje osób z zaburzeniami w swoim środowisku i niechętnie widzi placówki opieki psy- psychiatrycznej w pobliżu swojego miejsca zamieszkania. Bez gruntownej zmiany systemu ochrony zdrowia psychicznego nie będziemy w stanie zdecydowanie wpłynąć na poprawę tego stanu, powiedział doktor Jacek Moskalewicz, socjolog Zakładu Badań nad Alkoholizmem i Toksykomaniami i I P I N. To jest specjalne badanie, to jest współkoordynator projektu E Z O P dwa, więc to są naukowcy, którzy siedzą w temacie i badają. To są bardzo trudne statystyki, że jedna czwarta Polaków cierpi na jakieś zaburzenia, ale z, po prostu spójrzmy na inne społeczeństwa. Społeczeństwo, które zażywa najwięcej prozaku, i to już młodzi ludzie, nastolatkowie, no w Stanach Zjednoczonych, no przecież tego prozaku i tych innych leków antydepresyjnych, to tam się z, bardzo dużo sprzedaje. Te leki antydepresyjne powodują otyłość przede wszystkim. Więc jakby teraz jest ten czas, proszę Państwa, żeby powiedzieć o tym mieszkaniu, które ma dwa i pół metra kwadratowego. Zamierza oferować tego typu mieszkanie pod wynajem pewna firma deweloperska z Koszalina. To w Koszalinie jest. To się zacznie w Koszalinie, a będzie już gdzie indziej. I teraz można by powiedzieć, że to jest smutny rekord, tak? Według prawa lokal mieszkalny to minimum dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, ale to lokal usługowy na wynajem. Tak obchodzą tą ustawę, tak? Deweloperzy. Proszę Państwa, w Polsce bu- publiczne budownictwo mieszkaniowe praktycznie nie istnieje, tak sobie trzeba powiedzieć. Obywatele są skazani na coraz ciaśniejsze klitki oferowane na rynku prywatnym. Deweloperzy wychodzą z założenia, że znajdą chętnych nawet najbardziej, w najbardziej minimalistycznych warunkach. I właśnie przykładem takiego podejścia możemy zaobserwować przykład takiego podejścia w Koszalinie. Prysznic przy sedesie, okay, czyli tam, gdzie jest sedes, tam jest prysznic.
dwa i pół metra kwadratowego, tyle liczy sobie mikrokawalerka, znajdująca się w deweloperskim budynku przy ulicy Garncarskiej w Koszalinie. Lokal ma już wkrótce zostać zaoferowany pod wynajem. Nie ma jeszcze ceny, ile to będzie, ale na dole jest, tak jak mówiłem, toaleta z prysznicem za szybą. Ma to mieszkanie na dole okno i na górze okno, dlatego że to jest wysokie mieszkanie, tak żeby nad kuchnią i nad łazienką można było umieścić łóżko, na którym można spać. Nie wiem jakiej szerokości, czy to jest metr dwadzieścia, czy metr dziesięć, czy dziewięćdziesiąt centymetrów, tego nie wiem. Natomiast wchodzi się po drabince i cały myk polega na tym, że u góry jest to łóżko, na które się wchodzi na drabince i tam jest u góry jeszcze okno. Natomiast na dole mamy przedpokój razem, razem z kuchnią, łazienką, tak? I to jest dwa metry, dwa i pół metra kwadratowego. No to, tej podłogi dolnej. Natomiast no, nie wliczali chyba łóżka, tak? Bo by już musiało być więcej. Czyli to łóżko, które wisi nad łazienką i kuchnią, jest jakby niewliczone do tej powierzchni, natomiast ono tam u góry sobie wisi, po drabinie można na nie wejść. I mm, niedawno czytałem Państwu o mieszkaniu dziesięć metrów kwadratowych w Tokio, ale to w porównaniu z tym to jest, proszę Państwa, apartament, tak? W Tokio dziesięć metrów kwadratowych, to, bo to jest cztery razy więcej. No więc cztery razy więcej od mieszkania, no to jest apartament. No tu mamy mieszkanie dwa i pół metra kwadratowego. Zróbmy sobie y, po prostu linijką, czy tam y, taką, taki prostokącik na podłodze, żebyśmy to zobaczyli, dwa i pół metra kwadratowego, tak? Czyli niecałe dwa metry długości, szerokości, nie wiem jakby to tam wyszło i to jest mieszkanie, które w Koszalinie już będzie niedługo do wzięcia. Ciekawe to jest. Proszę sobie wygooglować, to tam jest projekt tego mieszkania. Przejdziemy teraz do takiej e, ciekawej ustawy, która w Polsce, do ustawy antylichwiarskiej, bardzo istotnej ustawy, która dotyczy wielu, wielu obywateli polskich, wielu. Ustawa antylichwiarska ma ucywilizować system udzielania w Polsce pożyczek. Dotychczas kodeks cywilny skupiał się na samej procedurze udzielania pożyczek, ale nie na procesie jej spłacania. I to właśnie jest ten gwóźdź. Więc <laughs> ktoś tu pisze, że łóżko ma Morder dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, moje łóżko ma dwa metry na metr sześćdziesiąt. No. No i proszę. Tyle co to mieszkanie, tak? Większe. Więc y, idziemy do ustawy antylichwiarskiej, więc teraz ustawa, której projekt został przyjęty w tym tygodniu do Sejmu, ma uratować wiele osób od spirali długów. Przede wszystkim reguluje ona koszty pozaodsetkowe i określa ich maksymalną wartość. Teraz koszty w całym okresie spłaty pożyczki nie będą mogły wynosić więcej niż dwadzieścia pięć procent całej sumy pożyczki. Jeśli chodzi zaś o kredyt konsumencki, kwota ta ma zostać obniżona z obecnych stu procent do czterdziestu pięciu procent. Ma to zapobiegać tak zwanym rolowaniu kredytów, czyli sytuacji, kiedy osobie po zasięgnięciu kredytów proponuje się kolejny kredyt, czyli kredyt spłaca kredyt de facto. To jest na przykład niedozwolone w Stanach Zjednoczonych. Wiem, że praktyki w Stanach Zjednoczonych są takie, że czasami to przejdzie. Ale jeśli się o tym dowie bank, co jest zabronione przez prawo w Stanach Zjednoczonych, to każe nam natychmiast spłacić kredyt, bo to jest złamanie prawa. W Stanach Zjednoczonych nie można tak robić, a tutaj widzę, że często w Polsce kredyt spłaca kredyt. To jest absolutnie niedopuszczalne. To jest łapanie ludzi w tak zwaną pułapkę kredytową, z której później już nie można wyjść. I ta ustawa antylichwiarska jest dobra, bo zabezpiecza przed nawet pomyśleniem sobie, żeby wpadać w taką spiralę tak zwanych rolowania tych kredytów, tak, tak zwane rolowanie, no bo jeden roluje drugiego, tak? No to jest po prostu rzeczywiście są rzeczy niesłychane. No, Państwo cały czas tutaj piszą teraz o... No tak, przez dwadzieścia lat tak jest w transporcie międzynarodowym. Rzeczywiście kierowcy ciężarówek jeżdżą, pracując bardzo ciężko po całej Europie, rozwożąc towary. Dziękujemy im, że mamy to w sklepach, co mamy w Polsce. Niczego nam tu nie brakuje, więc dziękujemy kierowcom, oni tak śpią. Właśnie na, na dwóch metrach kwadratowych to mają łóżko za tym swoim fotelem kierowcy i tak takie życie prowadzą. No taka praca, proszę Państwa, ale trzeba dostrzec, trzeba dostrzegać to, co robimy wspólnie dla siebie, jak pracujemy, w jakich warunkach. No są lepsze samochody, są lepsze warunki, są gorsze, to są gorsze warunki, ale wszyscy się staramy. I w tym okresie przedświątecznym już życzę Państwu w grudniu wszystkiego dobrego, się w ogóle Mikołaj zbliża. Nie szarżujmy z wydatkami, raczej skromnie. To jest takie moje marzenie, ja też do tego się tak nastawiam. Skromne święta, skromne prezenty, dlatego że przed nami ogromne wyzwania, ogromne wyzwania. Oszczędzajmy. Oszczędzajmy siebie, swoje zdrowie, oszczędzajmy pieniądze, po prostu uczmy się oszczędzać. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Zapraszam jutro. Kłania się Milko.